Prosił, żeby chwilę poczekać, no to
Dobra, dobra, już, już, bo w sumie miałem, musiałem wejść na drugiego Discorda i napisać, że jest taka gildia jak my, że mamy modelkę, która robi właśnie dyplom z prawa i że <laughs> szukamy chętnych do gry. Nie no, ja sobie...
Weź, bo jeszcze napra- weź, bo jeszcze naprawdę będę musiała pójść na prawo.
Ale...
<chuckles>
No trudno, będziemy gildiowo zbierać silvera i sprzedać na Allegro, żeby wiesz, żeby było dla ciebie na... No to ja jestem za, no ustawiłem podatek pięć, no to damy radę, kurwa, damy radę.
No jak mi zasponsorujecie, <laughs> to mogę iść.
Ale musisz tak zabajerować ich, żeby, że ostatnio miałaś shoot do gazety, zobaczymy, czy wypuszczą, bo nowa linia. Otwierają nowy... No gadaj jakieś głupoty, co by ci nie przyszło do głowy, gadaj głupoty, będzie git. Musisz ich oczarować.
Tak. Musisz musisz trochę podkręcić temat.
Powiem ci tak, jak ten co już nie wyjdzie, to ja nie wiem, kurwa, idziemy pod most.
Wy- Wydaje mi się, że najlepiej będzie powiedzieć: hej, lubię w dupę i na ostro. <chuckles>
Jesus Christ.
<chuckles> Ja pierdolę.
Matko Bosko, kolejkę będziesz miała.
Ojej.
Nie aż tak, to nie ta gra. Nie aż tak.
Ej, to będziemy mieli chyba z dwustu, z dwustu członków czy coś takiego.
No, gildie są tylko trzystuosobowe, uspokój się.
<laughs> Za dużo chętnych będzie jeszcze i będziemy musieli rekrutację przeprowadzić.
Tak.
Będziesz sobie wybierać, kogo chcesz, a kogo nie.
Sorry, czarny humor mi się włącza. Jakby wam przeszkadzało bardzo czarny humor, to krzyczcie.
Nie, no nie, tylko po prostu wiesz, trzeba, no ostrożnie, żeby to ich nie, żeby nie uciekli.
<chuckles> Albo też za prędko nie przyszli.
Dokładnie, to nie damy rady tego pociągnąć, o spokojnie, krok po kroku. Później jak już będą, rekrutacja jak będzie zamknięta, to wtedy możesz rzucać takie hasła, wtedy już wiesz, ty nie, ty nie, o, te ciebie możemy wziąć, dziesięć milionów za wejście.
To, zos- to zostanie samo lubię w dupę.
O Jezus, już nie, już nie modelka, już nie nic.
Nadal modelka, ale już teraz co innego lubi, tak?
Może popłakałam się ze śmiechu.
Nie no, ja powiem tak, na razie, co by nie trzeba było, to jest wciąż reklama, nie?
To jest.
Tak jak się mówi, nieważne co mówią, ważne, że mówią.
Ta, to ta.
Więc to jest na tej zasadzie, więc okej, jak będzie trzeba, to nawet ja lubię w pupę.
<laughs> O kur... To mamy reklamę.
Weź to wrzuć na filmik, wrzuć na YouTube, zaraz będą tłumy.
Wiesz, no nie, do, nie zadowolisz każdego, tak? Nie zadowolisz każdego, trzeba być elastycznym.
Nie no, jak,
<laughs> Odbyt też chce mieć elastyczny, dobra.
Nie no, bo wiesz, niektórzy mogą powiedzieć, fu, dziewczyna, nie? A wtedy wchodzę ja.
<laughs> Ja pierdolę.
nie no, kURZ, to nie będzie, y, to będzie tak, że kURZ,
Ubrane na brązowo.
<laughs>
to nie będzie tak, że będziesz normalnie pierdział, tylko będzie chuch.
Tak, dokładnie. Gdzieś widziałem te żarty.
Ojej.
Jak typ pyta babcię, czy wiedziała, że jest gejem. Ona, no tak. A skąd wiedziałeś, że jestem gejem? No bo przestałem słyszeć twoje pierdy. No. <laughs> Jesus Christ, tak było.
Ej, dobra, ja już nie, nie biorę.